W codziennym programie telewizyjnym Nowego Dziennika witają Państwa Aleksandra Słabisz.
Paweł Burdzy.
Dzisiaj, proszę Państwa, mamy bardzo szczególnego gościa, prosto z Polski, posła Adama Kwiatkowskiego. Witamy Pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, jest pan członkiem zespołu do spraw zbadania przyczyn katastrofy samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery w Smoleńsku. Pierwsze pytanie, jak doprowadzić do tego, żeby powstała międzynarodowa komisja w tej sprawie? Czy Polonia amerykańska ma jakieś zadanie w tej sprawie do wykonania?
Czy możemy coś zrobić w tej kwestii?
Przede wszystkim musimy o tym mówić, musimy przypominać, że wyjaśnienie tej tragedii jest w naszym polskim interesie, że dopóki jej nie wyjaśnimy, to nie będziemy szanowani, że nie będziemy szanowani na całym świecie, bo przecież kto będzie szanował państwo, które nie jest zainteresowane wyjaśnieniem tragedii, w której ginie prezydent Polski, w której ginie cała polska elita. Po drugie, musimy pamiętać o tym, że niezbędne jest stanowisko polskiego rządu. Wiemy o tym, że taka komisja powstanie po najbliższych wyborach, wtedy kiedy ten rząd, rząd, któremu nie zależy na wyjaśnieniu tej sprawy, rząd, który w tej sprawie mataczy, podaje nieprawdy, nie będzie już Polską rządził. Musimy się aktywizować i musimy pamiętać o tym, że to jest nasz wspólny polski interes.
A czy jest jakaś organizacja, do której by się Pan zwrócił tutaj w Polonii z prośbą o pomoc właśnie w, w lobbowaniu w tej sprawie?
Bardzo dużo organizacji, które skupiają Polonię w różnych częściach świata, w tym tutaj w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, wyrażało już swoją wolę i chęć działania na rzecz wyjaśnienia tej tragedii. My za to bardzo dziękujemy. Dziękujemy za wasze listy, za te, które Polacy, którzy są też obywatelami Stanów Zjednoczonych, kierują do swoich senatorów, kongresmenów, za te, za tą presję, za to, że cały czas o tym pamiętacie, że chcecie w tym kierunku działać.
Mhm.
I to jest bardzo ważne. Wiemy o tym, że oficjalne stanowisko rządów państw, państw Unii Europejskiej, państw NATO jest takie, że czekają na stanowisko rządu i dlatego tej Komisji Międzynarodowej, Komisji Międzynarodowej, o której warto wspomnieć, na którą czeka więcej niż połowa Polaków i to znacznie więcej. I właściwie każde kolejne dni, które przynoszą nowe fakty na temat Smoleńska, ten procent Polaków zwiększają. Przecież praktycznie w każdym tygodniu dowiadujemy się, że znowu coś, co było nam mówione, jest nieprawdą, że znowu okazało się, że jest inaczej, że znowu ci, którzy uwierzyli rządowi, premierowi Tuskowi, minister Kopacz czy innym urzędnikom polskiego rządu, no zostali zmanipulowani, oszukani.
Coś się wydarzyło.
Możemy tutaj znajdywać różne słowa, ale przecież wiemy wszyscy, o co chodzi.
A teraz tak troszeczkę zmieniając temat, wiemy, że zmieniło się sposób finansowania Polonii ze strony polskiej. Już to nie jest Senat, nie są pieniądze płynące z Senatu, ale przez M S Z. Co pan myśli o tej zmianie? Czy przez tą zmianę Polonia może liczyć na większe fundusze ze strony polskiej, czy może jest niebezpieczeństwo tego, że fundusze będą tylko na te inicjatywy i działania, które odpowiadają M S Z-owi?
Ja muszę powiedzieć, że my od początku przeciwko tym zmianom protestowaliśmy. Uważaliśmy, że te zmiany są po pierwsze nieprzygotowane w sensie technicznym, proceduralnym i administracyjnym, po drugie są złe, bo one kwestionują pewien zwyczaj, kwestionują zwyczaj, który był od momentu odzyskania niepodległości i suwerenności Polski, zwyczaj, w którym tymi pieniędzmi zajmował się Senat. Tak jak pani redaktor przed chwilą powiedziała, wartością największą było to, że przecież w Senacie działają ci, którzy są w koalicji, ci, którzy dzisiaj sprawują władzę, ale też ci, którzy są w opozycji. Toczy się pewien dialog, nic nie dzieje się za zamkniętą kurtyną. To postanowiono zmienić. Postanowiono zmienić arbitralną decyzją, oddając to urzędnikom, którzy tak naprawdę nie mają nikogo, kto na co dzień patrzy im na rękę. Efekt tego jest taki, że dziś wiele organizacji, które skupiają Polaków, Polaków na wschodzie, nie otrzymuje dofinansowania na ich programy medialne, na ich programy choćby takie jak akcja letnia, czyli przyjazd dzieci do, do Polski. Ja jeszcze zwrócę na jedną rzecz uwagę, przecież tam mieszka bardzo dużo naszych rodaków, którzy nie mieszkają tam dlatego, że się przenieśli. Po prostu po wojnie przeniosły się granice, a oni postanowili tą polskość kultywować, są dumni z tego, że są Polakami i bardzo często za to spotykają ich różnego rodzaju kary. I to jest ostatnia kara, jaka może kogoś spotkać, bo ktoś, kto przez tyle lat kultywuje polskość, ktoś, kto o tą polskość dba, na sam koniec teraz od wolnej Polski otrzymuje zapłatę polegającą na tym, że przestaje otrzymywać dofinansowanie. Przecież nie działa na takim rynku jak tutaj, że może szukać jakichś sponsorów, jakichś reklam, może, może działać, tylko działa w małych polskich skupiskach ludzkich i efekt tego jest taki, że nie mamy już programów radiowych, nie mamy już, nie mamy już gazet, mamy mniej dzieci, które przyjechały do Polski na wakacje.
Tak, dokładnie. W o wiele trudniejszych warunkach.
Pytanie, gdzie poszły te pieniądze, jest pytaniem, które zadajemy i będziemy próbowali się tego dowiedzieć.
Mhm.
Ale no właśnie, pan, jest pan posłem na Sejm. Jakie konkretne działania w tej sprawie pan może podejmować, jakie pan podejmuje?
Jeśli chodzi o to, gdzie trafiły te pieniądze, pytamy się o konkretne projekty, o te, które wiemy i które do nas docierają informacje, że mają problem z finansowaniem. Każdy może wejść na moją stronę internetową, może mnie znaleźć na stronie Sejmu i zobaczy, tutaj mam przed sobą plik interpelacji, które składałem, a które dotyczą Polonii i, te, i Polaków, i tych na wschodzie, i tych na zachodzie. Pytam się między innymi, gdzie trafiały do tej pory pieniądze tutaj, na kontynencie północnoamerykańskim, tu w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. Kto mógł się cieszyć dofinansowaniem, jakie to były projekty, w jakim procencie były finansowane przez pieniądze publiczne.
I jakie są rezultaty tych pytań? To jest ważne.
Czekamy na odpowiedzi. Często te odpowiedzi są wzajemnie sprzeczne, ale dają pewien obraz. Też jest tak, że dowiadujemy się o pewnych organizacjach, Państwo się dowiadujecie o pewnych organizacjach, o których istnieniu w ogóle nie wiedzieliście, a cieszyły się one dofinansowaniem polskich władz. Dowiadujemy się o organizacjach, które Rzekomo otrzymywały finansowanie, a tego finansowania tak naprawdę nie otrzymywały. Ja myślę, że najważniejszą rzeczą, która jest, to jest stworzenie transparentnego, jasnego dla wszystkich systemu. Żeby niezależnie od tego, czy ktoś władzę popiera, czy ją zwalcza, czy uważa, że ona jest dobra, czy zła, ale wie, że jest taki termin składania wniosków, że są takie kryteria, że trzeba mieć taki udział własny i wtedy można o te pieniądze aplikować. Dzisiaj myślę, że jesteśmy od tego bardzo odlegli.
A oprócz finansowania środowisk polonijnych, w jakich sprawach jeszcze interpelował pan takich polonijnych?
Tych tutaj, które dotyczą, dotyczą państwa, to przede wszystkim takie pytanie, które się pojawia właściwie na każdym spotkaniu. To jest kwestia podwójnego opodatkowania emerytur.
Mm.
Przecież to jest kwestia, która właściwie dotyczy większości starszych osób, które część życia spędziły w Polsce, część życia spędzają tutaj.
Mhm.
To są kwestie, które teraz w trakcie pobytu tutaj w Stanach Zjednoczonych omawiam. Omawiam przede wszystkim z Kongresem Polonii Amerykańskiej, bo Kongres Polonii Amerykańskiej powinien być partnerem zarówno dla rządu amerykańskiego, jak i dla rządu polskiego. Ale takich rzeczy jest więcej. Rozmawiamy o dostępności do paszportów, do konsulatów, mówimy o punktach wyborczych, mówimy o tym, dlaczego w komisjach wyborczych tutaj w Stanach Zjednoczonych zasiada pięciu członków, a w Polsce siedmiu.
Mhm.
Na pierwszy rzut oka nieistotne, ale przecież jeśli ktoś chce zagłosować i musi stać w długiej kolejce, to gdyby tych osób było siedem, to stałby w tej kolejce znacznie krócej. A tutaj tak lokalnie jadąc do państwa, do, tutaj do siedziby Nowego Dziennika, przy, przypomniała mi się interpelacja, którą składałem, a dotyczy ona wycofania się polskich linii lotniczych LOT z lotniska w Newark.
Mhm. Bardzo ważna sprawa dla mieszkańców New Jersey na przykład.
Tak jest. O to też pytałem i o wszystkie kwestie, które są istotne z punktu widzenia moich rodaków, którzy mieszkają tutaj w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, a są kwestiami polskimi i do mnie docierają, pytam i deklaruję tutaj publicznie, będę pytał.
Panie pośle, jest pan posłem reprezentującym Warszawę, ale nie jest też tajemnicą, że jest pan najbardziej polonijnym posłem. Został pan wybrany głosami również Polonii tutaj.
Czy przede wszystkim chyba Polonii.
Właściwie przede wszystkim głosami Polonii. Rozumiem, że pan zna problemy Polonii amerykańskiej i co pan może konkretnie zrobić dla Polaków mieszkających tutaj?
Przede wszystkim chciałem podziękować. Chciałem podziękować za to zaufanie i za te głosy, które tutaj w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej otrzymałem. To dla mnie olbrzymie wyróżnienie i olbrzymi kredyt zaufania. Mam nadzieję, jestem o tym przekonany, że te moje działania, które podejmuję, są spłatą tego kredytu i tych zobowiązań. Każdy przyjazd tutaj do Stanów Zjednoczonych to seria spotkań, to rozmowy o tym, co boli Polaków, co i w czym moglibyśmy my, posłowie, w Polsce pomóc, jakie problemy i w jaki sposób można rozwiązać. Ale to też, co warto podkreślić, uczestnictwo, uczestnictwo w tym polonijnym życiu, bo dla tych, którzy tą polskość podtrzymują. Ja zawsze o tym mówię kolegom w Polsce, że jak my mamy nasze dzieci, to nasze dzieci uczą się pięć dni w tygodniu. Jak wy macie tutaj polskie dzieci, wasze dzieci, to one się, żeby uczyły się polskiego, uczyły się historii, uczyły się geografii, się muszą uczyć sześć dni w tygodniu, bo przecież w sobotę chodzą do polskiej szkoły. To jest duże obciążenie i dla dzieci, i dla ich rodziców, opiekunów. To naprawdę wymaga zauważenia, docenienia i wielkiego szacunku. I dla mnie te, te spotkania właśnie, to, że widać, jak ta polskość żyje, jak Polacy żyją tym, co dzieje się nad Wisłą i jak tą polskość kultywują, no to są naprawdę wzruszające momenty i zawsze jak mogę w takich uroczystościach, akademiach, świętach uczestniczyć, to, to muszę powiedzieć, że kręci mi się łza w oku, bo, bo to jest właśnie to i tak by się chciało, żeby wszyscy na świecie o tej Polsce pamiętali, tą Polskę kultywowali, tą Polską żyli.
Podczas jednego ze spotkań z Polonią w tamtym roku, już po wygranych wyborach, e, wspomniał pan, że otrzymuje mnóstwo listów i e-maili właśnie od Polonii amerykańskiej. Jak można się z panem najlepiej skontaktować i z jakimi problemami Polonia e, do pana pisze?
Tak, ja mam biuro poselskie w Warszawie. W, tak jak każdy poseł mam swój adres mailowy. Ten adres jest dość prosty do zapamiętania, bo to jest adam kropka kwiatkowski małpa sejm kropka p l, więc każdy, kto, kto słucha, mam nadzieję, że jest, jest w stanie ten adres zapamiętać. Rzeczywiście sporo osób do mnie pisze maile, sporo osób chce się ze mną spotykać, sporo osób zadaje pytania. Te pytania można byłoby podzielić na dwie grupy. Albo to są sprawy absolutnie indywidualne i o tych trudno jest mówić w takim programie, albo to są kwestie głównie związane z podwójnym opodatkowaniem i z problemami emerytalnymi. Te prace dotyczące tych emerytur i tych niesprawiedliwości, które dotykają Polaków, są, są w toku. Będziemy robić wszystko, żeby ten, ten niesprawiedliwy system, który w tej chwili obowiązuje, no, przestał obowiązywać. Tak jak wcześniej mówiłem, mamy problem, bo nie wiemy, co jest w nowej, wynegocjowanej umowie, ale będziemy o tym mówić. I liczę bardzo na współpracę z Kongresem Polonii Amerykańskiej, liczę bardzo na współpracę z Polakami w tej sprawie.
Użył pan tutaj słowa niesprawiedliwość. Na czym ta niesprawiedliwość pana zdaniem polega?
Polega na tym, że ktoś, kto pracował w Polsce, ktoś, kto pracował tutaj w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, płaci dużo większy podatek i tak naprawdę mniej otrzymuje pieniędzy, których, które mu się w jakiś sposób należą, bo przecież je, bo przecież je wypracował.
Bo sobie wypracował.
I dlaczego obywatel polski dostaje tych pieniędzy dużo mniej niż obywatele innych państw, którzy mają podpisane korzystniejsze umowy ze Stanami Zjednoczonymi niż Polska? To trzeba ujednolicić. Ujednolicić oczywiście na korzyść polskich obywateli.
Czyli kwestia jest do rozwiązania w, w porozumieniu międzyrządowym, tak?
Tak, takie porozumienie zostało wynegocjowane. My nie znamy treści tego porozumienia, ale będziemy w kierunku jego jawności i w kierunku tego, żeby to porozumienie zawierało korzystne przepisy dla polskich obywateli działać. Między innymi tutaj w trakcie tej wizyty miałem kilka spotkań, na których umawialiśmy się co do trybu postępowania w tych sprawach.
Bywał już pan kilkakrotnie i w Nowym Jorku, i w Chicago. Spotyka się pan z Polonią. Jak ocenia pan tą perspektywę polonijną na sytuację w Polsce? Czy Polacy rzeczywiście dobrze interpretują to, co się dzieje w, w ich kraju, który zostawili ileś lat temu?
To mój czwarty przyjazd w tym roku do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Pierwszy tutaj do aglomeracji nowojorskiej, ale czwarty. Ja muszę powiedzieć, że to jest rzeczywiście niesamowite, jak wiele informacji macie po prostu tutaj, jak żyjecie tą Polską i jak jesteście wciągnięci w to, co w tej Polsce się dzieje. Mnie się wydaje, że czasami niektórzy z tych, którzy na co dzień Polską rządzą, powinni tutaj na parę dni przyjechać i powinni się z wami spotkać, bo oni tak naprawdę by zobaczyli, co to znaczy być patriotą, co to znaczy kochać Polskę i co to znaczy tą Polską żyć. I to, co mnie szczególnie martwi, na co zwracam uwagę, to to, że ci politycy, którzy rządzą dzisiaj Polską, ci politycy, którzy reprezentują koalicję rządową, jeśli przyjeżdżają tutaj do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, to właściwie nigdy nie mają spotkań otwartych, nie można ich spotkać. Na spotkania z tymi ludźmi trafiają tylko ci, którzy są wcześniej wyselekcjonowani. To bardzo źle, bo warto jest, żeby ci politycy z Polski, którzy przyjeżdżają, mogli spotkać się z każdym, kto tego chce. Takich możliwości, z tego co wiem, nie ma.
No i na koniec pytanie, którego nie można nie zadać. Mija pięć lat, od kiedy Platforma Obywatelska rządzi krajem. Wiadomo, że teraz wiele mówi się o kryzysie. Pytanie proste, czy PiS ma pomysł na wygranie wyborów i przejęcie władzy?
Tak, my się do tego przygotowujemy. Nie tak dawno w Warszawie odbyła się konferencja, na której pokazaliśmy Prawo i Sprawiedliwość jako alternatywę. Taki był zresztą tytuł tej konferencji prasowej. Pokazywaliśmy projekty ustaw i mówiliśmy, co chcemy w Polsce zmienić wtedy, kiedy przejmiemy władzę. Co warto podkreślić, to nie był jednostkowy dzień, to nie była jednostkowa konferencja. Po tym zaczęliśmy przeprowadzać debaty, czyli to, co zaproponowaliśmy wtedy, tego pierwszego dnia, prezentując program i to, co chcemy zmienić w Polsce, teraz dyskutujemy i debatujemy o tym z ekspertami, często z ludźmi, którzy tak naprawdę nie są zwolennikami Prawa i Sprawiedliwości. Odbywamy te debaty poza Sejmem, bo Sejm przestał być miejscem, gdzie ktoś ze strony rządowej chce prowadzić te debaty i chcemy słuchać nawet bardzo krytycznych głosów dotyczących naszych propozycji, bo chcemy, żeby w momencie, w którym przejmiemy tą władzę, te propozycje były jak najlepsze dla wszystkich.
Serdecznie dziękujemy panu posłowi za udział w naszym programie.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś nas pan odwiedzi podczas kolejnej wizyty.
Dziękuję, dziękuję bardzo za tą rozmowę, dziękuję Państwu. Ja zawsze na koniec mówię do zobaczenia, a to znaczy, że tak na pewno będzie.